Doskonale zdajemy sobie sprawę, jak szczególnym produktem jest dom i jak wiele istotnych decyzji trzeba podjąć, zanim się do niego wprowadzimy. Dlatego stosujemy najlepsze rozwiązania techniczne i architektoniczne, a swoim doświadczeniem i wiedzą służymy na każdym etapie planowania i budowy domu. Doceniło to już ponad pięć tysięcy naszych klientów. Domy Danwood zdobyły uznanie wśród Niemców, Brytyjczyków, Austriaków, a teraz chcielibyśmy, by pokochali je również Polacy.
To, co Państwo widzicie za mną, to produkcja prefabrykowanej konstrukcji domu Danwood. Wybraliśmy technologię zamkniętego panelu konstrukcyjnego, która pozwala na uzyskanie wysokiej jakości oraz na ochronę konstrukcji w czasie montażu na terenie budowy. Stosowanie materiałów renomowanych producentów europejskich, w tym inżynieryjnego drewna konstrukcyjnego, pozwala nam na udzielenie trzydziestoletniej gwarancji na nasze domy.